Cześć, cześć, witajcie w odcinku na kanale, jestem Prezes, a dzisiaj sobie kupimy nową ofertę, która jest w sklepie, czyli ofertę z Lily, gdzie będę dostał prezenty za cały tydzień za aż sto złotych, więc oglądajcie do końca. No i zaczniemy pamiętać, że tutaj łapka w górę i subskrypcja i bez przedłużenia zapraszam do oglądania. Więc myślę, że możemy już przejść do zakupu. Ogólnie tutaj dostajemy Lily na pierwszy dzień. Za drugi już dostaniemy, bo dostaniemy też oznakę i monety. Jak wy to oglądacie, już dostałem dzień trzeci, potem dzień czwarty, piąty, szósty, ósmy, siódmy i ósmy z takim skinem. Pyta się, czemu tutaj piszę Dzień bardziej, nie zamiast dzień jeden, dzień dwa. Zmieniłem sobie język na francuski. Jak się zmienię na polski, to to tak zostało, więc zepsułem Brawl Stars po prostu. Dobra, ale bez przedłużenia kupuję tą ofertę teraz na odcinku. sto złotych poszło. Co by teraz nie poszło? Teraz poszło na Brawl Stars. Nowy zadymiarz Lily Zabójca. Zadymiarz pięćset dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt pięć. Nie jest drętwą w głębi serca i miłośnikiem celów. Dobra. Jeszcze zrobimy tą emotkę i taką emotkę. Byśmy mogli teraz oglądać dzień drugi, ale najpierw wchodzimy sobie w zadymiarzy i mamy tutaj Lily. One przybią sobie raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem. Chyba liczyłem na osiem, ale niech będzie. Dobra. Lily wchodzi do krainy cienia na trzy sekundy. Następnie zatrzymuje się w ataku rucha po trafieniu i teleportuje się w... Nie, weźmy to, czemu by nie. Mam set premierowo oficjalnego zadymiarza. Nie wiem, czy mi się uda jeszcze być w topce. Widziałem ogólnie, że już w top świata mi się nie uda być, bo już ludzie powbijali te wyższe puchary. No właśnie, już jest tysiąc jeden, więc... Ale lokalnie. Jest szansa. Dobra, dobra, jest szansa. Widzowie. Dobra, jest szansa. Jest szansa. Dobra. Dobra, gram. Jest szansa, że będę jeszcze w topce.
Dwusetny bierze jest szansa. No ale my testujemy tego zadymiarza na razie. Zobaczymy, jeśli będę w topce, super, jeżeli nie, to trudno. Dobra, mamy tutaj taki atak. Nie jest w ogóle żadnym żadnym blisko. Z takim kółkiem jak ma Cordelius, bo ona w ogóle pochodzi z tego świata, co Cordelius. Jeżeli ktoś nie wie, nie ogląda Brawl czy coś, to ona się może też teleportować do innych zadymiarzy. No co to? Aha, no, ej, dobra, to jest przydatne akurat. To jest mega przydatne. Fajnie, że akurat to kupiłem. Jakbym przegrał, to się nie dziwcie, bo jestem największym noobem oczywiście. Dobra, nie potrzebuję ulta, włożyłem. No nie idzie mi naj... Miałem powiedzieć, że nie idzie mi najgorzej. Dobra, dobra. Szacun honory. Miałem mówić, że nie idzie mi najgorzej. I oczywiście wysz- wyszło jak zawsze, no wyszło jak zawsze. W ogóle jeszcze raz ładnie Squad Buster ma za trzy dni, jak wy to oglądacie, no to oglądacie w sobotę. Więc no. Więc właśnie może trzy dni teraz będzie, jeśli dobrze nie będzie dwudziesty szósty, dwudziesty za te nie będzie. Squad Busters, bo wychodzi globalnie, jeśli ktoś nie wie. To właśnie Squad Busters wychodzi globalnie. Już miałem to instalować przez jakieś te lokalizacje, wszystko. Ale już na razie mnie to nie interesuje. Se zagram za te parę dni. I też takim z tego odcinek, jak pierwszy raz szedłem tej gry i wszystko, więc oglądajcie mój kanał. My tutaj teraz wyjaśnimy Bulla. Tak samo jak wyjaśnimy ośmiobitowca. I tak samo jak wyjaśnimy Sama. I tak to się robi, widzowie. Właśnie. W ogóle to jest mój pierwszy set, set wstępny dostęp do, do zadymiarza, więc fajnie. I co możemy sobie odebrać dzień drugi, czy dział dwa, dwa tysiące monet i taką epicką odznakę. Właśnie też to kupiłem po tym z tego zadymiarza, a tak to bym musiał odblokowywać. Teraz mam, więc jest luz. Ma, ma, ona ma tytuł Dwulicowiec. Nie, nie wiem kto, nie, nie. Ja po prostu, czasem te tytuły są jakieś dziwne, ale Oczywiście najlepszy tytuł to P Z Brawl Stars, bo to jest mój tytuł do mojego ulubionego zadymiarza, czyli Edgara. Niby Edgar to za to stworzony dla mnie, jakby ktoś pytał. Przypominam, żebyście też pisali komentarze pod moimi filmami, bo ja czytam te komentarze, nie tylko, że nikt ich nie zostawia i nie ma co czytać. A ja serio będę czytał, będę lajkował te komentarze, przypinał serduszka, więc polecam to robić, komentować. Ogólnie to mi się zepsuło nagrywanie i może nagrywam ten koniec jeszcze raz. Pamiętajcie te łapówkę i subskrypcję, pamiętajcie na mojego nowego Instagrama, którego założyłem niedawno. I pamiętajcie, żeby pobierać grę Squad Busters, żebyśmy dostali wszystkie te nowe nagrody, które teraz były dodane, ale nie były dodane wcześniej, jak to nagrywałem. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.